Witam serdecznie, moi drodzy, Natural Fit Passion. Dzisiaj porozmawiajmy sobie, moi drodzy, troszeczkę o odpowiedzialności, o naszych pasjach, o zdrowiu, jak najbardziej, moi drodzy. Dzisiaj krótko, mam nadzieję, że z fajnym przekazem dla Was. Znowu chciałbym rozpocząć od <clears throat> już kolejny raz, ale moi drodzy, ja to jestem takim człowiekiem, że co czuję, to po prostu muszę powiedzieć. Chciałbym bardzo mocno podziękować wszystkim młodym ludziom, którzy nas wspierają. Szczególnie chciałbym podziękować moim uczniom. Jest to naprawdę niezwykłe wyróżnienie dla mnie, że młodzi ludzie po ukończeniu szkoły potrafią przyjść, odwiedzić i powiedzieć, że bardzo fajnie wspominają lekcje WF-u ze mną. Jest to dla mnie niezwykłe wyróżnienie, moi drodzy. Za to bardzo mocno Wam dziękuję. Ale to nie jest jakby priorytetowe, za co chciałbym Wam podziękować. Podziękować chciałbym Wam za to, że widzę w Was naprawdę niesamowity potencjał, widzę niesamowitą ambicję. Gdy rozmawiam z Wami z osobna, każdy z Was, mówiąc mi o swoich planach, mówiąc mi o tym, co robi obecnie, naprawdę gdzieś tam rozwesela mi to serce, rozwesela duszę. Dwa, gdzieś tam na pewno jestem w jakimś stopniu zaniepokojony, bo wiem, że życie rządzi się swoimi prawami i nie będzie łatwo, ale widzę, że Wy jesteście odważni, widzę, że jesteście gotowi. I to jest naprawdę piękne. Śmiem twierdzić, że my dorośli czasami moglibyśmy się uczyć wiele od Was, dlatego że żyjecie w czasach niby łatwiejszych, ale musicie w tych czasach mieć, jak to się mówi przysłowiowo, głowę na karku, dlatego że nie jest łatwo i dlatego naprawdę chylę czoła. Dlatego chciałbym Wam przekazać taką i dla Was uczniom, i wszystkim młodym ludziom, moi drodzy, taką dewizę, która gdzieś tam, żeby utkwiła Wam w tych Waszych mądrych główkach. Pamiętajcie, zdrowie jest najważniejsze, zawsze będę to powtarzał i za Wasze zdrowie odpowiadacie Wy sami, więc pamiętajcie, moi drodzy, że, i to powtórzę jeszcze raz, jeżeli wgłębicie się w ten mój przekaz, rozumiecie, co mówię. Nikomu tak nie zależy na Waszym zdrowiu, jak Wam samym. Jeżeli idziecie do kogokolwiek, to oczywiście ktoś chce Wam pomóc, ale ten ktoś, jeżeli zna się na tym i sam potrzebuje pomocy, no to wtedy skupia się na sobie naprawdę na 100%. Niby tak jest, jeżeli chodzi o Was, ale może być tak nie do końca, tak? Tu chodzi niestety, ale dobrze wiemy, że w dzisiejszym czasach Wszystko rządzi się swoimi prawami, a szczególnie pieniądz rządzi światem, co nie do końca dla mnie jest fajne i dobre. Zawsze wychodzę trochę z innego założenia. Nie oczekuję tego, żeby ktoś myślał podobnie do mnie, bo każdy z Was ma swoje podejście, każdy ma swoje wartości, każdy dąży do swoich celów. Jest to spowodowane waszymi osobistymi przemyśleniami. Dla Was tylko chciałem przekazać, moi drodzy, abyście pamiętali o jednej bardzo ważnej rzeczy. Odpowiedzialność i im szybciej w młodym wieku będziecie podejmować słuszne decyzje, tym ta wasza droga wykreuje się i będzie wam łatwiej w przyszłości. Otóż ja to zawsze mówię, chodząc do szkoły, to jest wasz pierwszy etap pracy. Jeżeli chodzicie sumiennie do szkoły, uczycie się, to jest wasz pierwszy etap, który pomoże wam w przyszłości w pracy. Ja wiem, że dzisiejsze czasy są takie, że możemy sobie powiedzieć, a po co szkoła, jak ktoś nie ma szkoły, a ma taką i taką pracę, tak płatną i wcale nie musiał się uczyć, okej, ale robicie to dla samych siebie. Ja, moi drodzy, wybierając aktywność fizyczną i zdrowie, nie robię tego komuś, tylko robię to sobie, tak? To, że ktoś przy okazji pochwali albo komuś pomogę i kogoś zmotywuje, to działa podwójnie, działa z podwójną motywacją dla mnie, że wiem, że to, co robię, nie robię tylko dla siebie, robię też to komuś. Więc pamiętajcie, ja jestem zwolennikiem starych metod, naturalnych metod i staram się propagować to, aby ten słuch poza tym nie zamarł, abyście wy jako młodzi ludzie dalej pamiętali, że można na naturalny sposób poprawiać swoją jakość życia, swoje zdrowie, swoją siłę, witalność. Nie musicie uczęszczać do drogiej siłowni, aby rozpocząć swoją przygodę. Tym bardziej, moi drodzy, jeżeli pracujecie, trenujecie na zewnątrz, raz, że korzystacie z darów natury, świeżego powietrza, tak jak dzisiaj z promieni UV, czyli witamina D3 i tak dalej, i tak dalej, mógłbym mówić, a do tego wasza wyobraźnia, to, że patrzycie na drzewa, budzą się fajne pomysły, kiedy jesteście w kontakcie z naturą, bo możecie coś fajnego, fajny pomysł może wam wpaść do główki, możecie zacząć wykonywać coś bardzo fajnego w waszym życiu. A dwa, jest to dodatkowa motywacja, bo wychodzicie, nie ma sprzętów, a wy po prostu sobie stoicie i zrobicie trening gdziekolwiek jesteście. To was też w jakimś stopniu przygotowuje, bo jeżeli nadejdą czasy, gdzie będzie ciężko korzystać z jakiejkolwiek siłowni wam, bo na przykład nie będziecie mieli czasu, będziecie mieli życie dorosłe, będziecie zabiegani po pracy, zawsze możecie wykonać trening w domu, bądź wyjść sobie po prostu do parku i zrobić bardzo fajny trening. Więc widzicie, zawsze ja mówię, bądźmy przygotowani na tę biedniejszą formę życia. Będziemy wtedy mile rozczarowani, jeżeli przyjdzie nam ten standard wyższy, bo wtedy będziemy bardziej to doceniać. Jeżeli zaczynamy od wysokiego pułapu, od wysokiego A, mówiąc potocznie, A w życiu może być różnie, może się nam noga potknąć, możemy popaść trochę w zdrowiu. Nie zawsze rodzice, którzy przykładowo mocno nam pomagają, którzy mają firmę i może w pewnym momencie to się wszystko skończyć. Musimy wtedy jakoś sobie poradzić, tak? Więc tak jak mówię, starajmy się być samodzielni, starajmy się do wszystkiego dochodzić sami i nie myślmy, że to jest tak, że nam się jakoś w życiu jakoś umkniemy, jakoś przyjdziemy boczkiem, jakoś nas to te wszystkie przykrości miną. No tak nie jest, moi drodzy. Każdy, jak to się ktoś mądry powiedział, zdradzę. No, moja kochana żona Klaudia, która powiedziała, każdy swoje piekiełko musi przejść, tak? Jeżeli przejdziemy go w sposób bezbolesny dla siebie i dla swoich bliskich, to jesteśmy silniejsi. Zawsze ja mówię, po każdym upadku wstajemy, dlatego trening fizyczny w moim przekonaniu to nie tylko odćwiczanie ciała, ale to jest również odćwiczanie swego umysłu. Jeżeli jesteśmy zmotywowani, trenujemy, dbamy o siebie, to będziemy dbali też o swoich bliskich. Będziemy zmotywowani, aby jeżeli nasz partner będzie zmęczony, to my zrobimy coś za niego, pomożemy. O to chodzi, żebyśmy sobie pomagali. Wiem, że w tych czasach jest tak, że ciężko z tym jest, bo tych przyjaciół jest dużo, ale przychodzi to do czego, to jest ciężko. Ale my sobą reprezentujmy wysoki poziom, a na pewno ktoś się obok nas znajdzie. Także moi drodzy, pamiętajcie, pozytywne podejście, nie poddawanie się i nieważne jak ciężko w naszym życiu, starajmy się nie żalić, starajmy się być osobami, które przyjmują życie jakim jest. Dopóki chodzimy, dopóki oddychamy, dopóki jest nam dany ten piękny dar, jakim jest życie, to wykorzystujmy to w 100% i starajmy się być pozytywni. To naprawdę pomaga w życiu. Mówię to z pełnym przekonaniem na przykładzie własnego doświadczenia. Mam nadzieję, że przekaz w jakimś stopniu, moi drodzy, Wam pokazał i przybliżył, jak to wszystko wygląda w życiu dorosłym. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam, młodym ludziom, dużo wytrwałości, dużo zdrowia, dużo pokory w sobie i oby Wam się wiodło tak, jak sobie chcecie. Pozdrawiam Was serdecznie, moi drodzy, dużo zdrówka życzę. Natural Fit Passion, jesteśmy z Wami. Pa!